Siemaneczko, siomeczki, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagram sobie w Dragon Escape, który pisze sqerlife.pl. <laughs> Jestem niewesoło, jest wesoło, dlatego że chce mi się nagrać jakieś odcinki, nie wiem, co nagrać. Postanowiłem, że nagram Dragon Escape, bo nie mam jeszcze materiału z Dragon Escape, a naprawdę to jest fajny tryb i mam dużo dzisiaj energii, bo jest sobota, jest weekend, tak. No i jestem pierwszy, dobrze, dobrze. Mam 69 monet tak ogółem na Dragon Escape, więc jest dobrze. I spalę się zaraz, fuck, man. Okej, przeszłem, przeszłem. Dobrze. Pierwszy, pierwszy na razie. Dobrze jest, dobrze. Kurde, jakby nie ten ogień, to by było trochę lepiej. Fuck. Kurde, drugi będę. Nie róbcie mi tego. Nie, wyprzedzi mnie. Fuck, nie. Pierwszy, proszę. Jak drugi? What? Widzieliście, na nagraniu było, że pierwszy byłem, nie wiem. What? Nie wiem, jak on wygrał, ale spoko. Mam 72 monety. I znowu ta sama mapa, naprawdę. Chciałem wam pokazać wszystkie mapy na tym serwerze, na tym Dragon Escape, ale jak znowu ta sama mapa, no to niestety. Może na następnej nam się uda i zagram może z 4-5 map, bo naprawdę szybko one idą, to jest naprawdę bardzo łatwa i prawie zawsze na nim wygrywam. Ale jak widzieliście, nie wiem, jak on mnie wyprzedził, albo był jakiś bug i niby był pierwszy, ale spoko. Też mogę być drugi, ale poza trzecim miejscem nie mogę być. No i to jest mój skrót właśnie taki. Nie chce mi się przechodzić parkura, to idę sobie na skrót. Fuck tam. Oby się spalił gościu. Ja sobie kurde double jumpa, nie udało mi się i zwaliłem już. Wiedziałem, że odcinek bez faila to nie jest odcinek. No kurde. Dobra. Nie ma co grać. Niestety, musi być jakiś fail w odcinku, tak jak w każdym. Nie, westanę sobie na płytkę, to może będzie w końcu inna mapa i nie. Znowu ta sama.
Ale dobrze, no już sobie zagram, bo nie chce mi się tak robić cięć i wybierać mapy specjalnie. Bardzo wam, ale to bardzo, bardzo dziękuję za to 40 te 40 subskrypcji na moim kanale. Naprawdę mnie to ucieszyło. Wiem, że to nie jest na przykład 1000 subskrypcji, ale naprawdę 40 subskrypcji to dla mnie jest dużo. I no naprawdę. Kurde! Chciałem użyć double jumpa i naprawdę wam bardzo dziękuję za te subskrypcje i łapki pod każdym filmem. What the fuck? Nodus albo nie wiem co. I w końcu na mapa. I tak, dziękuję wam bardzo za te subskrypcje. Wierzę, że będziecie ze mną, będziecie mi wspomagać. I liczę na to, że dobijemy do 100 tysięcy. Oj, nie 100 tysięcy, co ja mówię, tam nigdy nie dobijemy do 100 tysięcy. Ale może dobijemy kiedyś. Ale jak dobijemy do 100, to może będzie jakiś special i uwaga, może nagram vloga. Ale nie róbcie, żebym nagrał vloga i żebyście nie robili multikont, bo nie chcę mieć pustych subów, chcę mieć pełne suby, to znaczy no takie, żeby mi oceniały filmiki, nie takie puste, że na przykład robicie multikonta, tylko żeby zobaczyć moją twarz. Właśnie nie chcę takich. Kurde! To jest moja najlepsza mapa i spadłem w niej. Jezu. Nie róbcie pustych kont, bo to nie będzie miało sensu. A myślę, że to 40 subskrypcji dobyliśmy uczciwie i nikt z was nie robił multikont, żebym tylko się ucieszył, bo nie chcę mieć pustych subskrypcji. Chcę mieć no pełne i no i oczywiście jestem drugi. No i bardzo wam dziękuję i zagramy sobie jeszcze raz na jakiejś arenie. I to jest arena znowu ta sama, więc postaram się z nią wygrać. I no po prostu, no. Co miałem powiedzieć, to chyba już wam powiedziałem, więc to będzie chyba już ostatnia arenka na tym odcinku. Właśnie nie wiem, co nagrać na tym serii Dzienniczek Freekilla, bo nie wiem, mam nagrać, że jak kopię, bo to naprawdę jest nudne. To życzę nam powodzenia. Nie wiem, co nagrać, tym jestem, oj, nie jestem Freekilla, tylko dziennik Freekilla, bo mam nagrać jak kopię, to już widzę, że nikomu się to nie będzie podobać, a mi się nie chce nagrywać i wstawiać takiego głupiego odcinka, w którym 15 minut na przykład będę kopał, więc nie opłaca mi się tego wstawiać, no i No i co? Kurde! Jezu, dobra. Ostatnia mapa, no i kończymy ten odcinek. O, akurat pokażę wam ostatnią mapę i to będzie na tyle. Jak sfejluję, to sfejluję. No niestety. I jak dobijemy na przykład 100, to dam wam taki challenge. Jak dobijemy, znaczy, no, jak będę miał na kanale 200 albo 300 subów, ale to jest oczywiście niemożliwe. Wiem, że nigdy tyle nie dobijemy na moim kanale, ale jeśli dobijemy, to uwaga, będą odcinki z kamerką. Tak, nie przesłyszeliście się, będą odcinki z kamerką. Wtedy będzie się działo. <laughs> Kurde, no fuck. Będzie dobrze, będzie dobrze, ale wierzę w was, że uda nam się może dobić te 200 albo 100 subskrypcji. Oczywiście za 100 subskrypcji nie będzie odcinków z kamerką, bo to jest naprawdę mało. Na przykład taki Mandzio ma, nie wiem ile tam subskrypcji i niedawno dopiero pokazał twarz, więc ja mam pokazać na 100 subskrypcji? Myślę, że nie. I tu jest taki skrót, że bierzemy magiczny skok, tak. Może to jest cheat, albo nie. Jeżeli to jest cheat, to może by ulepszyli mapę, a nie ściągali z zagranicznych serwerów, bo ja oglądałem na przykład, kurde, jak padnę, to się wkurzę. No, jak on mnie walnął? What? Okej. Kurde. No fuck, Jezus, palę się jeszcze. <laughs> No kurde. Dobra. What? Wygrałem. Serio? Wow. Dobra, ziomeczki, to było na tyle. Żegnam się z wami, mam 80 square coinsów. No i cóż, jeśli film wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tej łapki w górę. Wam to zajmie sekundę, 2 sekundy, a mnie to naprawdę bardzo ucieszy, zmotywuje, ale to bardzo motywuje do nagrywania, no i odcinek będzie częściej. Jak dobiję tutaj na przykład 10 łapek w górę, to odcinek będzie już dzisiaj, czyli w sobotę. Ale wątpię, że dobijemy, ale wierzę w was. No nie wiem, czy dobijecie, czy nie, już to zależy od was. Więc trzymajcie się do następnego odcinka. Trzymajcie się ciepło, bo jest naprawdę, u mnie jest, pada cały czas. Piątek, sobota, cały dzień padał, więc trzymajcie się ciepło. Cześć.